Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Słuchajcie, jestem właśnie w trakcie przeglądania różnych stron internetowych, sklepów internetowych, eBaya w poszukiwaniu kilku rzeczy, które chciałabym kupić przed naszym wyjazdem na wakacje. Co prawda czasu jest jeszcze trochę, ale mniejsza o to, po prostu wolę mieć to wcześniej z głowy. Będąc w trakcie tych moich poszukiwań, przyszedł mi do głowy pewien pomysł na film i dzisiaj chciałabym się nim z Wami podzielić. Także zapraszam Was do oglądania. Parę miesięcy temu nagrałam film o tym, jak przestać kupować, jak uwolnić się od tego nałogu. I myślę, że ten film może być naprawdę bardzo przydatny w walce z niepotrzebnymi zakupami, jednak zdaję sobie sprawę z tego, że czasem może zdarzyć się tak, że mimo szczerych chęci i wielu udanych prób, jednak ockniemy się w kolejce do kasy z kolejną parą kolejnych idealnych jeansów albo pełnym koszykiem przecenionych łupów na Zalando. I pytanie, co wtedy? Więc o ile ockniemy się w tym odpowiednim momencie, jeszcze zanim kupimy te rzeczy, to istnieje pewien sposób, który może pomóc nam upewnić się, czy na pewno dobrze robimy stojąc w tej kolejce, czy jednak powinniśmy odłożyć te rzeczy i po prostu wrócić do domu. I powiem Wam szczerze, że mi osobiście te pytania nieraz pomogły i zmieniły jakby moją niepewność w pewność co do tego, czy daną rzecz powinnam kupić, czy jest mi ona potrzebna, czy jednak wzięłam ją, bo po prostu taki mam kaprys, takie widzimisię, a tak naprawdę będzie gdzieś leżała rzucona w kąt po jednym czy dwóch użyciach. Okej, więc przechodzimy do pytań. Pytanie numer 1, jak często będę tego używać? I powiem Wam, że to pytanie przychodzi mi jako pierwsze do głowy. Często kupujemy rzeczy, nie myśląc o tym, jak często będą się nam one przydawały, ale raczej kierujemy się modą, tym, że coś się nam podoba, tym, że jest ładne, że zobaczyliśmy to u kogoś znajomego i też byśmy to chcieli mieć, a nie właśnie takimi kwestiami praktycznymi, czy będziemy używać tego regularnie, czy użyjemy tego raz, dwa, na przykład ubierzemy coś tylko dlatego, że to jest modne, za jakiś czas wyjdzie z mody i już nagle stwierdzimy, że nie chcemy tego nosić, no a jednak pieniądze na to już wydaliśmy. I w takiej sytuacji można powiedzieć, że tak naprawdę wyrzuciliśmy pieniądze w błoto, pieniądze, na których zarobienie poświęciliśmy nasz czas, więc myślę, że jednak warto zastanowić się nad tym i nie popełniać po raz kolejny tego samego błędu. Następne pytanie, czy rzeczywiście tego potrzebuję? I jest to pytanie bardzo, bardzo oczywiste, ale moim zdaniem często totalnie niebrane pod uwagę. Ja kiedyś na przykład kupowałam rzeczy, bo mi się podobały, bo ładnie wyglądały, bo inni takie mieli, albo po prostu bo mogłam, bo było mnie na to stać. Nie myślałam, czy ta rzecz faktycznie jest mi potrzebna, raczej właśnie skupiałam się na tym, że ona mi się podoba, no a skoro mi się podoba, to dlaczego miałabym jej nie kupić? Czy w dłuższej perspektywie czasu to w jakiś sposób mnie wzbogaci, czy stanie się z czasem ciężarem? Myślę, że to pytanie jest naprawdę bardzo, bardzo wartościowe i warto, kupując daną rzecz, zastanowić się, czy aby na pewno w przyszłości nie będzie to dla nas jakieś obciążenie.
Psychiczne, fizyczne, czy to nie będzie po prostu jakiś niepotrzebny, stojący gdzieś tam, leżący w kącie mebel. Czy to do mnie pasuje, do mojego ciała? I myślę, że to jest często problem kobiet. Kupujemy rzeczy, bo nam się podobają i tak próbujemy przymknąć oko na to, że one nie do końca pasują do naszego ciała. Są za małe, za duże, za wąskie, za szerokie, za krótkie, za długie. Wiecie, o co chodzi, ale tak łudzimy się, że będziemy w tym chodzić, że jest spoko, że jest okej, że ta rzecz jest tak ładna, że obojętne, czy pasuje, czy nie, to i tak ją wezmę, bo na pewno będę w niej chodzić. No i tak potem ubieramy w domu jeszcze raz, patrzymy w lustro, no i nie wiemy, o co chodzi. Co się tam w tym sklepie stało, że my tą rzecz wzięliśmy. No bo okej, ona wygląda pięknie, ale nie na nas. <laughs> No i kończy się to tak, że rzucamy ze złością tą rzecz gdzieś tam w kąt szafy i ona tam sobie po prostu leży i czeka na wieczne nieubranie, a my, no, pieniądze już wydaliśmy. W skali od 1 do 10, jak bardzo mi się to podoba? Czy dana rzecz spełni nasze oczekiwania? Oczekiwania względem jakości, względem praktyczności, względem wyglądu i wielu, wielu innych aspektów, jakiekolwiek tylko sobie wymyślicie. Czy to wywoła oczekiwane uczucia? I to pytanie myślę, że można świetnie wykorzystać w przypadku zakupów ubraniowych. I podam Wam przykład, o co mi dokładnie chodzi. Więc powiedzmy, że widzimy jakąś piękną sukienkę na manekinie albo na jakiejś modelce i mówimy: o rany, ale świetna, po prostu muszę taką mieć, będę na pewno w niej rewelacyjnie wyglądać. I czasem nawet może się okazać, że ta rzecz nie do końca jest w naszym stylu, no ale nam się podoba, wydaje nam się, że fajnie byśmy w tym wyglądali i automatycznie stwierdzamy, że dobra, wezmę, a co mi tam. Ale tutaj warto właśnie w takim momencie wyobrazić sobie siebie w tej rzeczy i spróbować się w niej poczuć. Przekonać, czy na pewno wszystko nam gra w tej sukience, jak będziemy mieć ją na sobie. Powiedzmy, że jest to sukienka obcisła, a my zazwyczaj takich nie nosimy, ale to nie musi koniecznie oznaczać tego, że nam się ta sukienka nie podoba. Ja tak powiem Wam, mam. Ja nie lubię jakoś nosić obcisłych sukienek, ale bardzo mi się podobają. Na innych bardzo mi się podobają. I nieraz mam ochotę, kurczę, może chociaż jedną taką sobie kupię, ale wiem, że prawdopodobnie bym nie ubrała jej nigdy, bo bym się w niej źle czuła. I być może jak damy sobie ten czas do namysłu, spróbujemy się w tym poczuć, to nagle stwierdzimy, że no nie, to nie ma sensu, że coś tutaj nie gra i po prostu ta sukienka do nas nie pasuje, mimo że jest bardzo ładna, mimo że się nam podoba, to jednak to nie jest coś dla nas. To pytanie myślę, że jest tak głównie skierowane do osób, które uwielbiają chodzić na wyprzedaże, ale w sumie też nie tylko, bo przecież będąc po prostu w zwykłym czasie niewyprzedażowym sklepie też na jakąś promocję możemy trafić, więc Pytanie brzmi, czy podoba mi się cena, czy dana rzecz? I druga część tego pytania to, czy jeżeli ta rzecz byłaby 3 razy droższa, to nadal chciałabym ją kupić. Czy pasuje to do innych rzeczy, które już mam? I po raz kolejny, myślę, że w przypadku ubrań sprawdzi się to pytanie świetnie. Ja na przykład staram się kupować rzeczy w taki sposób, żeby każda do siebie pasowała, żebym mogła je na różne sposoby ze sobą miksować. Dzięki temu po prostu nie mam rzeczy, które dosłownie pasują tylko do jednej, tak? Na przykład jedna bluzka pasuje tylko do tej jednej spódnicy. Nie mam takich rzeczy w swojej szafie, pozbyłam się, miałam, owszem, popełniałam takie błędy, bo właśnie nie myślałam o tym, żeby zwracać uwagę na to, czy ta rzecz jest praktyczna, czy właśnie będzie pasowała do reszty, tylko po prostu kupowałam, bo mi się podobało. Kolejne pytanie to, czy mogłabym coś podobnego pożyczyć lub kupić z drugiej ręki? Albo być może mam coś podobnego w domu i mogłabym to wykorzystać. Jakie jest prawdopodobieństwo, że ta rzecz będzie się nam podobała równie mocno za rok? I to pytanie można sobie zadać na przykład w przypadku rzeczy, które są aktualnie modne, jakieś bardzo oryginalne. I ostatnie pytanie to, czy jakość danej rzeczy jest dobra. Myślę, że jeżeli coś kupujemy, to raczej z myślą, żeby korzystać z tego przez jakiś dłuższy czas. A jeżeli jakość będzie kiepska, no to może się okazać, że po prostu ta rzecz nie przetrwa próby czasu, nie przetrwa próby naszego użytkowania, no i po prostu szybko będzie bezużyteczna. To by było na tyle pytań. Jest ich całkiem sporo, wiem, ale oczywiście nie chodzi o to, żebyście się uczyli ich wszystkich na pamięć i stojąc w kolejce zadawali sobie je wszystkie, ale o to, żebyście wybrali te, które są według Was najważniejsze i najbardziej adekwatne do danego zakupu. I po prostu w momencie, kiedy nie jesteście pewni danej rzeczy, wtedy spróbowali się właśnie zastanowić i zadać sobie kilka z nich, żeby się upewnić, czy aby na pewno robicie dobrze kupując tą rzecz, czy jednak lepiej zrezygnować z zakupu, dać sobie trochę więcej czasu, jeszcze raz przemyśleć, sprawdzić, czy nie mamy czegoś podobnego w domu, albo po prostu być może wcale tego nie potrzebujemy. Może Wy macie jakieś inne pytania, które sobie zadajecie, a których ja tutaj nie podałam, także jeżeli tak, to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny i kiedyś z tego skorzystacie, zadacie sobie te pytania w takim niepewnym momencie i po prostu Wam pomogą podjąć decyzję. I przede wszystkim na pewno dużo świadomiej kupować, bo o to tutaj wchodzi, żeby nie robić zakupów bezmyślnie, nie brać pierwszych lepszych rzeczy, które widzimy w sklepie, bo akurat wpadliśmy w szał zakupowy, tylko właśnie na spokojnie, świadomie podjąć decyzję o tym, czy potrzebujemy danej rzeczy, czy jednak niekoniecznie. Dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do subskrypcji i do lajkowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.